Kwestia zakładników dla Izraelczyków, ich odbicie albo uwolnienie w wyniku negocjacji. Jak społeczeństwo reaguje? Czy społeczeństwo stoi murem za rodzinami porwanych, czy raczej widzi tutaj pewnego rodzaju dylematy? To znaczy najpierw warto zwolnić dzieci, kobiety, później starców i dopiero przejść do tych młodych ludzi porwanych chociażby z pustyni podczas tej zabawy muzycznej czy koncertu muzycznego?
No to jest trudne pytanie, dlatego że to są indywidualne historie, które ja poznawałem na jednej z demonstracji organizowanej przez Forum Rodzin Zakładników i Zaginionych. Tutaj to drugie słowo jest dosyć istotne, bo nie wiemy, ilu z tych, którzy mogą być w Gazie, nie żyje, a być może nawet niektórzy, podawana jest liczba 240 osób, być może niektórzy z nich po prostu jeszcze na terenie Izraela zginęli podczas tej wielkiej terrorystycznej akcji 7 października i potem nie udało się ich zidentyfikować. Jeżeli chodzi o te rodziny, które się pojawiały na wielkich demonstracjach w sobotę wieczorem w Tel Awiwie, no to one przede wszystkim myślały o swoich krewnych, swoich bliskich, czy ich przyjaciele myśleli o nich. I z czasem byli coraz bardziej skłonni do ulegania Hamasowi, to znaczy ulegania postulatom Hamasu, no bo najważniejsze było dla nich to, żeby ta trauma dla obu stron, i dla uprowadzonych, i dla rodzin się skończyła. Natomiast jak to wygląda w skali całego społeczeństwa, jest to dosyć trudne pytanie. Część społeczeństwa niewątpliwie uważa, że najważniejszym celem jest całkowita likwidacja Hamasu i być może los zakładników jest tutaj niestety drugorzędny, chociaż wszyscy politycy poza skrajnie prawicową siłą żydowską orzekli, że tak nie jest, że priorytetem jest los zakładników. To jest dziwne, że teraz rząd tak uznał, a przez tyle tygodni nie uznawał, bo przez te tygodnie część z tych zakładników mogła zginąć, mogła być wykorzystywana jako żywe tarcze. Nawet na tych protestach w Tel Awiwie byli ludzie, którzy popierali główne hasło, czyli przywróćcie ich do domu, ale jednocześnie podkreślali, że najważniejsze jest pokonanie Hamasu i używali przy tym bardzo ostrych, niecenzuralnych, rasistowskich słów pod adresem Palestyńczyków. Mówię z własnego doświadczenia, z tego, co zebrałem tam.
Nastroje wśród Palestyńczyków. Bardzo trudno dziennikarzom dostać się oczywiście do strefy Gazy, dziennikarzom z zachodu, umownego zachodu. Raczej polegamy na tych relacjach miejscowych dziennikarzy ze strefy Gazy. Natomiast byłeś w Ramallach, byłeś w tej części autonomii palestyńskiej, która jest dostępna dla dziennikarzy z zachodu pragnących dowiedzieć się, co w ogóle Palestyńczycy myślą o tym konflikcie. I teraz pytanie jest bardzo proste.
Jak oni widzą ten konflikt? Czy są w stanie potępiać Hamas, a jednocześnie bronić no jakby też swoich racji, czyli krytykować bombardowania powietrzne wojsk izraelskich, sił powietrznych Izraela?
W Ramallah spotkałem się z szefem najbardziej prestiżowego think tanku Horizon. W tym sensie prestiżowego, że z jego analiz korzystają dyplomaci zachodni. I on powiedział takie zdanie. Publicznie nikt nie oskarży Hamasu o terroryzm, o to, że doprowadził do nieszczęścia w strefie Gazy. Hamas na zachodnim brzegu Jordanu krytykuje się wyłącznie szeptem. Druga rzecz, on próbował tłumaczyć swoich rodaków, ten mój rozmówca z zachodniego brzegu Jordanu, że oni nawet nie mieli szansy przemyśleć tego, co się wydarzyło 7 października rano, tych wszystkich mordów, gwałtów, całej tej terrorystycznej operacji Hamasu, bo jak się obudzili, to już się zaczęły bombardowania Gazy i zaczęli krzyczeć, zabijają palestyńskie dzieci. I tylko na tym się skupili i przy tym pozostali. Oficjalne stanowisko władz autonomii palestyńskiej czy palestyńskich władz narodowych w Ramallach jest takie, że potępiamy doprowadzenie do tego, że są ofiary cywilne po obu stronach. Nie pada żadne określenie typu terroryzm terrorystyczny. I jest to świadome, wygłaszane bez żadnego skrępowania. Czyli Fatah, rywal Hamasu, rządzący na zachodnim brzegu, wyczuwa nastroje społeczne. Tak przynajmniej przypuszczam, że to wynika z diagnozy nastrojów społecznych, że Palestyńczycy są tutaj właściwie jednomyślni, że interesuje ich tylko to, że każdego dnia w gruzach ginie tam mnóstwo cywilów palestyńskich i krzyczą i dziwią się, że świat tego nie może powstrzymać. No taka jest optyka.
Dla ciebie ta wojna jest kolejną odsłoną tego konfliktu izraelsko-palestyńskiego, którą możesz oglądać również na własne oczy. To w takim razie według ciebie tutaj są jakieś możliwe, realistyczne rozwiązania, które doprowadzą do jakiejś formy zawieszenia broni, bo bałbym się wymówić słowo pokój.
Porozumienie ogłoszone, jeszcze nie wprowadzone w życie, na pewno będzie kilkudniowe, no może dziesięciodniowe. Obie strony, czyli rząd izraelski i Hamas, to jednoznacznie podkreślają, ta sprawa nie jest zakończona. Sprawa dziwnie brzmi w kontekście wojny. Ta wojna nie jest zakończona, powiedział to Netanyahu, nawet użył takiego określenia, że to nonsens, że komuś mogłoby przyjść do głowy, że to, że my się zgodziliśmy na pewne warunki po to, żeby wypuścić część uprowadzonych, część zakładników, to oznacza, że ta wojna może się skończyć. Nie. Jej celem jest likwidacja Hamasu. A Hamas mówi też, że oni trzymają palec na spuście i zaraz wrócą do walki z okupantem izraelskim. Jest taka teoria, że ta wojna tak naprawdę się jeszcze nie zaczęła, co brzmi oczywiście koszmarnie przy liczbie ofiar, ale no niewielu tych kluczowych hamasowców zginęło. Uzbrojonych ludzi z Hamasu i z organizacji, które współpracują teraz z nim, to są dziesiątki tysięcy. I oni są gdzieś w podziemiu, gdzieś w tych tunelach. Także Izrael będzie, jeżeli ma naprawdę zamiar to zlikwidować i żyć szczęśliwie, bezpiecznie przez najbliższe dekady, no to będzie musiał tam zejść, a w każdym razie w jakiś sposób zabić te dziesiątki tysięcy ukrywających się tam uzbrojonych terrorystów.
Przyszłość premiera Netanyahu, myślisz, że to jest jego koniec polityczny, że tak właśnie wygląda upadek tego polityka, który przecież tyle dziesiąt lat jest u sterów władzy albo chociaż ma na nią wpływ?
No, wszystko na to wskazuje, że koniec wojny jest końcem kariery Benjamina Netanyahu. Oczywiście nie wiemy, kiedy ten koniec nastąpi. Szanse na to, że on po wojnie jako czynny polityk na najwyższym stanowisku przetrwa, są no, bardzo, bardzo niskie i to odwracają się od niego już nawet sojusznicy w mediach, sojusznicy w ośrodkach analitycznych. Ci sojusznicy nie są jeszcze tak brutalni jak opozycja, której lider Jair Lapid uważa, że nie ma co czekać na koniec wojny, że już Netanyahu powinien odejść i ci jego dawni sojusznicy albo <laughs> sojusznicy mniej oddani mu teraz mówią: najpierw poprowadź nas do zwycięstwa, a potem z godnością odejdź. On się szykuje do tego starcia powojennego politycznego. Będzie jedna czy więcej komisji w Knesecie, może jeszcze jakichś innych, które prześledzą dokładnie, kto odpowiada za te zaniedbania, które doprowadziły do tego, że tak łatwo Hamasowi było przeprowadzić zamach 7 października. Netanyahu się niewątpliwie do tego przygotowuje, ale sondaże wskazują na to, że większość Izraelczyków uważa, że on powinien odejść, ponieważ też większość polityków tak uważa, <laughs> to pewnie tak będzie. Jakkolwiek, no już nie jedno się Netanyahu udało zrobić, już nie jeden raz kogoś zaskoczył.
Dziękuję bardzo. Szef działu zagranicznego Dziennika Rzeczpospolita Jerzy Haszczyński. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.